Witam Państwa na kolejnym filmie. Dzisiaj mamy teocentryzm, część piętnasta i zajmiemy się Biblią. Czyli odpowiem sobie na, na pytanie teocentryzm a Biblia. No i przyjrzymy się tutaj celowi tego filmu. Przedstawić kluczowe dowody biblijne potwierdzające teocentryzm. No i teraz musimy sobie trochę przypomnieć, bo dla wielu ludzi Biblia to jest jedna Biblia, ale się okazuje, nie jest to taka prosta sprawa. Trochę trzeba tutaj powiedzieć o historii, jak ona powstawała i z czego ona powstawała i co my mamy w naszych egzemplarzach Biblii. Tu po lewej stronie mamy pismo i język paleohebrajski. Co to jest paleohebrajski? Inaczej mówiąc, jest to język starohebrajski. To był język, którym się posługiwali Izraelici wszyscy przed niewolą babilońską. Natomiast po niewoli babilońskiej już zaczęły się problemy z tym językiem ojczystym, paleohebrajskim. I z czasem Izraelici zapomnieli języka narodowego i przyjęli język ten po prawej stronie. To jest pismo i język aramejski. To jest język Babilonu. Wynieśli to z niewoli. To jest dialekt języka aramejskiego, języka Babilonu. Dzisiaj uznawany za język oryginalny Starego Testamentu, tak zwany hebrajski. To jest ten po prawej stronie. Gdybyśmy popatrzyli na te dwa obrazy, to widzimy zupełnie inne hieroglify, inne znaki tego pisma. I rzeczywiście to są dwie różne rzeczy. Natomiast to po lewej stronie to jest fragment Pięcioksięgu Mojżesza, tak zwanego samarytańskiego, bo tylko oni ten język w chwili obecnej jeszcze kultywują i to w bardzo wąskim gronie i zachowali to pismo. Stąd właśnie dzisiaj mamy świadectwo, że ten język istnieje. Ale on się nie nazywa hebrajski. On się nazywa paleohebrajski. Teraz musimy przejść dalej, czyli ten tłumaczenie z tego oficjalnego hebrajskiego mamy w naszych Bibliach.
I teraz musimy też przypomnieć sobie coś z przeszłości, z historii, że właśnie z tego języka paleohebrajskiego przetłumaczono kiedyś tak zwaną Septuagintę, czyli grecki przekład, stary, przekład Starego Testamentu. To jest właśnie skrót L X X Septuaginty. To jest starożytny z drugiego i trzeciego wieku przed naszą erą przekład Starego Testamentu z oryginału H siedemdziesiąt. Ten oryginał H siedemdziesiąt do dzisiaj nie został zachowany, ale zachował się, zachowała się Septuaginta, przekład starożytny. I akurat ten egzemplarz kodeksu watykańskiego pochodzi z czwartego wieku naszej ery i był w posiadaniu chrześcijan tamtych czasów. Ale niestety Septuaginta przeżyła tylko czterysta lat, znaczy można powiedzieć więcej lat. No czterysta plus trzysta, no to siedemset lat ona przeżyła i w czterysta piątym roku naszej ery już została usunięta przez tego człowieka. To był Hieronim ze Strydonu, to był święty Kościoła. On na polecenie papieża dokonał na łacinę przekładu pod nazwą Wulgata i tam zawarł właśnie te teksty dialektu aramejskiego. Przekład, przekład Septuaginta została usunięta z Kościoła Rzymskiego. W chwili obecnej Septuaginta zachowała się w kościołach wschodnich. Ale my musimy właśnie przejść teraz do omówienia tego, co zostało wyrzucone. To, co zostało jakby zlikwidowane przez historię. I mamy tutaj y, dosłowne tłumaczenie z Septuaginty, Księgi Izajasza czterdzieści dwadzieścia dwa. I co tu jest takiego ważnego? Trzymający okręg ziemi. Słowo okręg, co to znaczy? Czy to jest taki zwykły okręg, czy coś innego? Otóż etymologia, czyli znaczenie greckiego słowa okręg, znaczy okręg, który opasuje coś, co jest w środku, a w tym przypadku w środku co jest? Niebo, ponieważ jak i ziemia, jak i niebo jest jedno słowo użyte greckie, okrąg. Niebo też jest okręgiem. I zaraz do tego dojdziemy. Na razie mamy ten werset, który nam mówi, że ziemia jest okręgiem. Mało tego, tutaj w drugiej części tego wersetu Mamy rozciągnięte niebo jak namiot, aby w nim Bóg mieszkał. No i czy, oczywiście ten namiot mamy. Z zewnętrzną powłoką, jakby płótnem tego namiotu jest szklany firmament, zwany dzisiaj oficjalnie linią Karmana, o czym wcześniej mówiliśmy w poprzednich filmach. Teraz na chwilę zwrócimy uwagę, jak ten Izajasza czterdzieści dwadzieścia dwa, to słowo okręg, jest w tym w dialekcie aramejskim. Zobaczmy tutaj, co jest o to chodzi o to słowo. O, tu. Pisze okrąg, ale najciekawsze jest to, co pisze dalej. Ziemia pojmowana jako dysk. No, od razu już wiemy, skąd się wzięła tak zwana ideologia płaskiej ziemi. Właśnie z tekstów Starego Testamentu, ale w wersji dialektu aramejskiego. Septuaginta, jak widzimy, likwiduje kwestię płaskiej ziemi. Teraz wracamy znów do Septuaginty, chociaż to mamy dwa wersety przetłumaczone na polski z Hioba dwadzieścia dwa czternaście i Septuaginty. I też mamy słowo okrąg nieba i okrąg w tym przypadku opasuje coś, co jest w środku. Czyli co? Co może być w środku nieba? Niebiosa niebios. Proszę bardzo, to jest rząd wersetów. I to jest podkreślone na czerwono, to właśnie to słowo greckie, które określa coś, co się znajduje w środku tego okręgu. Proszę bardzo, tu jest cały przekrój, a tu mamy jakby wygląd przestrzenny. I teraz jeszcze mamy trzeci werset. Mądrości Syracha dwadzieścia cztery pięć. Okrąg nieba sama obeszłam i przechadzam się po głębi przepaści. Czyli okrąg nieba. Znów mamy to samo słowo greckie i mamy trzy wersety, które mówią o konstrukcji ziemi. Wszyscy tłumacze Starego Testamentu na grekę z języka paleohebrajskiego użyli jednego słowa w stosunku do ziemi i nieba. To jest właśnie to słowo, tutaj jest wyszczególnione.
Przypomnę, że etymologia tego słowa, czyli jego znaczenie, to okrąg opasujący coś, co się, co się znajduje w jego środku. Czyli mamy trzy wersety Septuaginty, które mówią o tym, że ziemia i niebo to są okręgi, które opasują coś. No ale teraz możemy odwrócić sytuację i możemy sobie zadać decydujące pytanie. Jeśli Ziemia to lita kula, tak się nas naucza od wieków, to czyżby język grecki był na tyle ubogi, że nie występuje w nim słowo kula? Przecież wystarczy nam jedno konkretne słowo, by ucięło wszelkie spory o poglądy na temat kształtu Ziemi. Jedno słowo kula, określające pełną Ziemię w jej środku, i nie byłoby tutaj tego tematu. Odpowiedź jest bardzo prosta. W Grece istnieje słowo określające kulę. Oto one. Proszę, sfera. <laughs> Nawet czyta się sfera. Proszę bardzo, jest. No ale co się dzieje tutaj z tą sferą? Ale niestety to słowo w Septuagincie nie występuje. Gdyby Ziemia była litą kulą, to judejscy tłumacze Starego Testamentu na język grecki w trzecim i drugim wieku przed naszą erą użyliby słowa kula. Ale tego nie zrobili, bo to nie jest odpowiednie słowo do określenia konstrukcji ziemi i nieba. Jak widać, z sobą bardzo powiązanych. Dlatego użyli greckiego słowa, ale innego, zbliżonego do tego, jakie znaleźli w tekście paleohebrajskim. W ten sposób Septuaginta skutecznie likwiduje oficjalny pogląd, że żyjemy na litej, pełnej kuli ziemskiej. A to jest kolejna przyczyna niechęci do niej kłamców tego świata. Biorąc pod uwagę wiedzę, którą już posiadamy w temacie, użycie w Septuagincie słowa okrąg w stosunku do konstrukcji ziemi i nieba wyklucza bezdyskusyjnie oficjalny pogląd, że żyjemy na zewnątrz ziemi. Dalszy wniosek. Pisarze Starego Testamentu bardzo dobrze byli zorientowani w tym, że mieszkali wewnątrz ziemi. I to zaczynając od Mojżesza. Nie zapominajmy także, że pisarze ci byli kierowani Duchem Bożym. Mało tego, współtwórca ziemi, Jezus Chrystus, w pełni potwierdził wiarygodność i dokładność Septuaginty, samemu się nią posługując. A więc takie są wnioski. Ja ze swojej strony w dalszych filmach, które będą, będę jeszcze dorzucał wersety dla pełnego obrazu, ponieważ tych wersetów jest pod dostatkiem i zawsze w kąciku biblijnym będę dorzucał kolejne wersety. Natomiast te wersety, które tutaj przedstawiłem, są wersetami jakby kluczowymi. Na razie dziękuję za uwagę i do następnego filmu.